Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera.
No to rozpoczynamy dzisiejszy temat dla reportera. Jest w studiu Kasia Prałatidzik. Dzień dobry, dzień dobry, Kasiu. Jest też Leszek Wspaniały.
Jestem, dzień dobry.
No i witamy się z wami...
I Bartek Skopiński jest.
No tak, jestem. I witamy się z wami siedemnaście minut po godzinie dziewiątej w temacie dla reportera. Jeżeli ktoś miałby od razu jakiś temat, to proszę dzwonić. siedem dwa sześć sto czternaście sto czternaście. Pod tym numerem czekamy na wasze telefony.
Znowu ktoś coś gmerał przy tych pokrętach, bo znowu mam dzisiaj słuchawki, ale to...
To jest niemożliwe.
Widzisz, mówiłem ci. Nie gmeraj, Kasia. Nie gmeraj.
No, żeście coś tam namajstrowali znowu.
To poczekaj, zaraz ci tu Kasia poustawia, tylko musisz mówić cały czas na bieżąco i nam pokazywać, czy jest okej.
Nie, to, to na spokojnie. To po audycji już sobie ogarniemy.
No to na spokojnie po audycji.
Czy teraz chcecie?
Ja, ja, gadaj po prostu, co masz gadać.
Tak, dobrze. Kasia, Kasia coś tam będzie teraz kręcić. Wy też możecie, chcia, chciałoby się powiedzieć, wykręcić numer do radia, ale teraz to się chyba bardziej wyklikuje, nie?
Teraz tak, teraz się...
Albo dotykuje się na telefonie.
Dlatego było to takie... Ty, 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 ty. No, dobra. siedem dwa sześć sto czternaście sto czternaście, czekamy na wasze telefony.
Ja wczoraj miałem okazję być na sesji Rady Miejskiej w Głogowie i macie już informację w portalu regionu miedziowe kropka p l, że przejścia podziemnego na razie nie będzie. Jeśli chodzi o to obla, op, opłotowane, ogrodzone wykopy, które znajdują się między bulwarem Nadodrzańskim a Zamkiem Książąt Głogowskich.
Tak.
Szerzej o tym poczytacie w moim artykule. Okazuje się, że wykonawca nie dotrzymywał harmonogramu prac. Zresztą gołym okiem widać, albo nie tylko gołym, że nic tam się ostatnio nie działo, dlatego władze miasta zdecydowały o tym, że nie no, no działo się trochę,
Tam się w ogóle nic nie działo od początku.
Na początku tak.
są wykopy, jest monitoring, jest, jest yy...
Wow. W tym, w tym czasie też ja bym zrobił tyle.
musisz firmę założyć budowlaną.
Chyba, chyba tak, chyba tak trzeba będzie zrobić. E, no, smutna jest to informacja.
Natomiast cieka- raz, że smutna, dwa, że wczoraj tak w kulorach można było usłyszeć, że pieniądze, które były przeznaczone na budowę przejścia podziemnego, na przykład zrezygnować z budowy tego przejścia, bo przecież dwieście metrów dalej jest już to istniejące i, i, i przekazać kasę na rondo koło, koło K F C.
Tak. Odbierzemy teraz, Leszku.
Ale teraz odbieramy.
Halo, halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Słuchamy.
A czy pan redaktor przejechał może wczoraj po moście?
No jeździliśmy wczoraj po moście, a co się stało się?
Ale okej, samochodem. Bo ja jechałem, ja chciałem przeprowadzić, przejść jako pieszy i musiałem przejść tą stroną, powiedzmy prawą stroną mostu, kierując się w stronę Serbów.
Samochodem, tak. Mhm.
Przeszedłem przez most i teraz proszę mi powiedzieć, jak przejść w stronę Grodźca i wodociągów. Nie ma, nie namalowali żadnego przejścia dla pieszych. Nie ma, nie ma jak przejść na nogach.
Bo to...
Ja nie mówię samochodem, ale na nogach nie ma przejścia w stronę Grodźca.
Mhm, mhm. Tak, tak jak pan mu...
Nie ma takiej możliwości.
Tak jak pan mówi, tam trzeba szybko przechodzić.
A, szybko przechodzi.
No ale tam, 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 prze, tam przed, przed, przed remontem też, przed remontem też przejścia nie było.
A, dobra, dobra. To dziękuję za radę.
Przed remontem też tam przejścia nie było, właśnie.
Ale mogłem przejść, ale było chwila, chwila. Chodnik był zrobiony po lewej stronie. Nie musiałem przechodzić przez drogę. A teraz, jak idę przy kolegiacie, tą stroną co kolegiata, jest zamknięte, napisana tablica przejście drugą stroną mostu, muszę przejść przez drogę i tu jest przejście.
A o to panu chodzi, dobra. Mhm.
Przechodzę przez most prawą stroną i żeby wrócić na lewą stronę, żeby się dostać do Grodźca, nie ma przejścia, nie ma takiej możliwości.
Mhm.
Tak.
A proszę powiedzieć, to co, lewa strona mostu dla pieszych jest aktualnie zamknięta?
No barierki stoją, ja se tam jak wracałem później rowerem, to ja se pojechałem tamtędy, mhm. ale tam jest zagrodzone, tam jest tablica, proszę zobaczyć, stoi tablica, przejście drugą stroną drogi. Tam nie można oficjalnie pójść tą stroną, bo jest zamknięte przecież, nie?
Mhm.
Wow, to będę musiał...
Ja myślę, ja myślę, że oni jeszcze prowadzą jakieś roboty po prostu i, i dopóki te roboty są prowadzone, no to to przejście jest zamknięte. Natomiast dopytamy, czy dałoby radę jakoś tam szybciej to otworzyć.
No bo chodziło, bo, bo jak mówię, jeżeli pan pójdzie chodnikiem przy kolegiacie, to jest tabliczka, że nakaz przejścia na drugą stronę.
Hmm.
Tu na tą stronę, co wodociągi są. I teraz przechodzi pan przez most i chce pan wrócić z powrotem na tą stronę, żeby się dostać do Grodźca. Nie ma, nie ma przejścia, nie ma nic.
To nie... No,
Same tylko linie i samochody jeżdżą.
tak jest, to prawda. No nic, będzie...
Dobra, to proszę tam po, za, za, zapytać, czy w ogóle jest tak. Chyba że zdążą to tak szybko zrobić, że, że nikt tam nie zdąży wpaść pod samochód. No.
No miejmy nadzieję, miejmy nadzieję. Dziękujemy za, za tą informację.
Dobra, dziękuję bardzo.
No i na,
Do widzenia.
Do widzenia.
do usłyszenia. Na pewno do Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad przekażemy tą informację, ale tak jak tu, Bartku, wspomniałeś, pewnie ta lewa część dla pieszych jeszcze jest zamknięta z racji tego, że pod mostem w dalszym ciągu są jakieś prace wykonywane. Zresztą Magdalena Szumiata z Generalnej Dyrekcji z oddziału we Wrocławiu mówiła, że do połowy listopada jeszcze będzie trwało porządkowanie terenu i wokół przeprawy, już nie mówiąc o rozbiórce tymczasowego mostu, to jeszcze czyszczenie dna rzeki i porządkowanie tego wszystkiego, co się znaje, po, znajduje się pod mostem. Do tego jeszcze malowanie tej przeprawy, także tutaj jeszcze prace będzie, nie wiem jakiego <laughs> koloru będzie.
Będzie różowa?
Do połowy listopada te wszystkie prace mają potrwać. Także
No, także troszkę to jeszcze potrwa. Natomiast ważne jest to, że ruch już odbywa się normalnie, a mamy też nadzieję, że ta lewa strona mostu, patrząc od kolegiaty, będzie niebawem otwarta.
też w miarę szybko będzie udostępniona dla Dla, <laughs> dla pieszych.
Zwiedzających.
Wrócę jeszcze do tematu sesyjnego, bo ciekawą propozycję przypomniał, bo już wcześniej o tym mówił i, i wyraził swoje stanowisko wiceprzewodniczący Rady Miejskiej w Głogowie Mariusz Kędziora, który zaapelował, aby po prostu odstąpić od budowy tego przejścia podziemnego. Zre- zrezygnował.
Ale teraz, jak już jest rozryte?
No teraz to wystarczy to wszystko zinwentaryzować, potem pewnie będzie ciąganie się po sądach gmina kontra wykonawca, to pewnie troszkę potrwa. A w, no tak jak mówił, no dwieście metrów dalej jest przejście dla pieszych pod.
Ale my już, ale my już też o tym rozmawialiśmy kiedyś, nawet w temacie dla reportera, bo są też słuchacze, którzy przecież dzwonili, mówili, że zlikwidować to przejście dla pieszych, bo jest przejście dla podziemne, niech tamtędy wszyscy chodzą.
No.
Tylko chodziło pewnie o to, żeby ułatwić dostęp z bulwaru na zamek i tak dalej osobom, które spacerują. No bo ta, nie ukrywajmy, Leszku, idąc od bulwaru, na przykład skręcając od bulwaru w lewo, patrząc na wprost na zamek i skręcasz w lewo, no to yy, idąc wzdłuż y, ulicy, no nie jest tam w ogóle fajnie ani atrakcyjne, ten chodnik też już się sypie troszkę z tej strony, y, a później jest parking, no nie jest to atrakcyjna część miasta, żeby tamtędy sobie spacerować, żeby ktoś, kto przyjeżdża jako turysta,
To już chyba nawet nie chodzi o atrakcyjność, ale obawiam się, że ze względów bezpieczeństwa niektórzy przyzwyczajeni przebiegaliby przez drogę.
to też, też mogłoby się tak zdarzyć.
Znaczy w, w przypadku aktualnie, że tak powiem, zawieszenia tej inwestycji w czasie, albo potem się może okazać, że faktycznie z niej gmina zrezygnuje.
I tu byłby problem.
No, w, już wczoraj prezydent Rafał Rokaszewicz zapowiedział, że będą wnioskować do Generalnej Dyrekcji o to, aby chociażby na jakiś czas w kwestii sprawdzenia zainstalować taką mobilną sygnalizację świetlną czasową, żeby nie było tak, że jeden pieszy podchodzi do przejścia i już wszyscy muszą stawać, tylko co trzy cztery minuty na chwilę by się zielone zapalało, wtedy ruch byłby bardziej płynny.
Mhm, mhm.
Znaczy wnioskować można, zobaczymy co na to Generalna Dyrekcja.
Tak.
Natomiast już tak na szybko mam odpowiedź na naszego słuchacza odnośnie lewej strony, idąc od kolegiaty Nowej Przeprawy.
Tak?
Jeszcze około półtora tygodnia będą prace trwały, a jeden chodnik jest zamknięty, ponieważ z tamtej strony będzie rozbiórka mostu tymczasowego i ze względów bezpieczeństwa ta lewa strona jest aktualnie wyłączona z użytkowania.
Dobra, to wszystko w takim razie wiemy. Czyli, czyli jednak jakieś tam jeszcze prace po prostu trwają, tak jak myślałem, i dlatego tak się dzieje, jak się dzieje.
No, dokładnie.
No to mamy potwierdzoną informację. Półtora tygodnia, no do maksymalnie prawdopodobnie dwóch i będzie skończone. A chociaż patrząc na to, jak tam prace idą, to w ciągu tygodnia pewnie już ta część będzie otwarta. Ale termin jest półtora tygodnia, czyli niech tak zostanie. Oczywiście jest z nami też Iwona Mierzwiak, która przybyła do studia w Lubinie i połączyła się już z nami. Cześć, Iwona.
Dzień dobry, witam.
Super. E, bardzo się cieszymy, że jesteś. E, mamy nadzieję też, że będą telefony również z Lubina. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście to jest numer do nas, a dzwonicie właśnie, tak jak wspomnieliśmy, z Lubina, Polkowic, Głogowa, z każdej innej miejscowości na terenie Zagłębia Miedziowego i wszędzie tam, gdzie słychać Radio Elka Zagłębia Miedziowego. Jak tam ci się meczyk wczoraj podobał?
Pytasz mnie czy Kasię, bo Kasia też była.
Kasia była, ale pytam ciebie, bo Kasi zdanie już znam.
A, już znasz, już rozmawialiście o tym meczu.
No jak, my tutaj od rana w kosza graliśmy.
Ale to, o czym mówię, to <laughs> wczoraj mówiłem, że, że dziewczyny z Polkowic pokażą serducho i to pokazały, bo naprawdę przyjemnie się wczoraj patrzyło na grę, szczególnie takie ja odnoszę wrażenie podkoszowej Fraser, ale też i rozgrywające Grbicz, Gajda i Friskowec, no i w obronie, i w ataku, i rozdzielały piłki tak, że ręce same składały się do oklasków.
I dostałem kosza.
Pięknie dopisała publiczność, wspaniale dopingowała, poniosła Polko, Polkowiczanki do, do zwycięstwa, no i po raz już któryś, musiałbym sprawdzić, który w Eurolidze będą grały koszykarki z Polkowic, no ale już sam fakt zobaczenia y, najlepszych drużyn w Europie w naszej polkowickiej hali, no naprawdę, serce rośnie.
No, były emocje.
A teraz odbieramy telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry. Mam dwie sprawy takie.
Tak.
Jedna, jedna sprawa to jest ulica Herbaciana, znowu się przypominam z nią, żeby może ją poprawić w końcu, bo raz była na początku roku poprawiana i teraz no już się stało to samo, co się stało.
Mhm. Tak.
Rozje, rozjeździła się strasznie niesamowicie. Ciężko jest tutaj dojechać nam do działek. No i ten żywopłot tutaj na tych działkach Piast, co miał być tam poprawiany. Kiedyś ktoś dzwonił tam, że przejazd jest utrudniony.
Mhm.
Sprawa tam nie wiem, czy została zakończona, bo nic tam się nie dowiedzieliśmy.
Wie pan, wie pan co, do, dobrze, że pan dzwoni, bo ja swojego czasu, kiedy miałem urlop, przeszedłem się tam właśnie na Górków, na ten, na tą, na te ogródki działkowe, specjalnie po to, żeby zrobić zdjęcia i zobaczyć, jak to tam wygląda wszystko i szczerze powiedziawszy, nie wiem dokładnie, o który żywopłot chodzi. Jeżeli pan mógłby mi teraz bardziej dookreślić to miejsce, to będę wdzięczny, bo wtedy na pewno się wybiorę i będę wiedział, gdzie robić zdjęcia.
To ja już powiem, jak pan wejdzie na działki Piast, to jest droga gminna na sto procent, bo to była dojazd do byłego wysypiska śmieci do góry i ta droga jest, no ciężko jest po prostu tam przejechać, ze względu na to, że ten żywopłot ludzie nasadzili sobie na drodze zamiast na ogródkach działkowych.
Mhm. Ale zróbmy, zróbmy tak, jakby pan mógł powiedzieć mi dokładniej, czy to jest ten żywopłot wzdłuż ulicy Herbacianej, czy to jest jakiś po prostu żywopłot gdzieś tam po prostu...
To jest tak jak tak. Ulica Herbaciana to jest od Ruszowic do ulicy Zielonej, to jest ulica Herbaciana i ulica Herbaciana też jest również w prawo na działki Piast.
Mhm.
Działki Piast, jak jest brama otwarta główna i do góry prowadzi do byłego wysypiska śmieci.
Mhm.
To jest tak jakby od ulicy Herbacianej przez działki Piast jest droga gminna do góry.
Dobra, czyli musiałbym po prostu wejść na teren działek.
Wejść na, tak, wejść na teren działek to jest droga gminna, także to na spokojnie to nie, można powiedzieć, że to jest droga gminna.
Mhm.
I to jak pan, jak, jak pan wejdzie na teren działek, to już pan zobaczy, co się stało z żywopłotem.
I tam gdzieś na... Ko- Dobra, to, to ja w takim razie sobie sprawdzę.
A może szybciej byłoby, gdyby pan nam podesłał zdjęcie?
Chyba że ma pan taką możliwość, żeby zdjęcie podesłać.
E, powiem szczerze, że no jest taka możliwość, ale już kiedyś podsyłałem takie zdjęcia e, wcześniej na, na waszego Messengera.
Bartek, poszukasz?
Dobra. No, tylko jakby pan mi swoje imię zdradził i to będzie wszystko, co ja potrzebuję.
E, imię Bartłomiej.
Bartłomiej, dobrze, ja sobie szukam w takim razie. Mamy zanotowany ten temat.
No ale skoro żywopłot jest na działkach, e,
Ale to jest teren gminny.
no tak, tylko...
To jest teren gminny, to nie jest, e, ja rozumiem, bo tak ktoś może pomyśleć, że działki to działki, ale to jest teren gminny, to nie jest, e, to nie jest po prostu prywatne.
Mhm, mhm.
E, droga nie jest prywatna, tylko to jest droga gminna, także no tutaj z tym terenem, ja tam pamiętam, że ktoś dzwonił w sprawie, że nie może śmieciarką tam wycofać i czy przejechać, a to jest, to, to jest teren gminny, to nie jest y, po prostu y, prywatne, nie?
Mhm, tak, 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 tak. Tak, tak, tak. Dobra. Ja tutaj sobie będę szukał, w takim razie w ciągu sekundy to znajdę te zdjęcia pewnie. A bardzo dziękujemy za kolejne zgłoszenie i w takim razie postaramy się coś załatwić w tej sprawie. Może się uda.
Jeszcze,
Dobra, mam zdjęcia. Mam zdjęcia.
Masz?
Mam. Dobra.
no.
Także mam zdjęcia, przekażę je zaraz tutaj jeszcze Leszkowi, pokażę co i jak i on będzie już wszystko tutaj działał.
I się, no tam, tam pamiętam dużo zdjęć było zrobionych, także
Tak, bardzo dużo. Bardzo dużo zdjęć, jak szybko liczę i dobrze, dobry jestem z matmy, to siedemnaście zdjęć mamy.
no, no to do, dobrze pamiętam. A ten. I jeszcze jedna sprawa jest taka, jeżeli chodzi o dojazd do szkoły P S P trzy w Głogowie na, na Piastowie, tutaj na Mieszka Pierwszego.
Mhm.
Mhm.
E, wszystko jest fajnie, droga jest tam, e, parking jest robiony przez firmę budowlaną, jest super.
Mhm.
E, tylko chodzi mi o teraz jedną sprawę. Śmieciarki za dwadzieścia, za dwadzieścia ósma, za piętnaście ósma, gdzie największy jest, jest, jest ruch, rodzice do szkoły przyprowadzają dzieci, gdzie najwięcej tych dzieci najmniejszych biega. W tym czasie przyjeżdżają śmieciarki do szkoły. E, ja rozumiem, że muszą odebrać śmieci, ale to się stało w taki sposób, że no jest bardzo niebezpieczne w stosunku, czy nie można by było po prostu tych godzin troszeczkę zmienić, nie wiem, chociaż z dziesięć po ósmej, jak już te dzieci są najmniejsze w szkole, żeby przyjechały te śmieciarki, bo tak, rodzice jadą do szkoły, jest budowa, a no śmieciarki przyjeżdżają i zabierają śmieci, no a to jest trochę niebezpieczne, no bo jednak te dzieci biegają między tymi autami w tym czasie, nie? Może by tak zadzwonił do, komunik- do, do służby, do, do City i się spytał, czy można by było przesunąć troszeczkę godzinę, żeby te dzieci bezpieczniejsze były, żeby coś się tam nie stało.
Mhm.
Bo później jak coś się stanie, to będą wtedy szukać dopiero, że można było jednak coś zmienić, nie?
Coś zmienić.
Wie pan co, jeszcze, jeszcze dopytam, jak już jesteśmy przy tym terenie, bo wczoraj temat remontu parkingów i dróg przy S P trzy na placu Mieszka Pierwszego wracał na sesji miejskiej.
Tak jest, tak jest.
Proszę powiedzieć, czy prace już się skończyły, czy jeszcze trwają?
Prace są i bardzo dobrze, że są, bo będzie fajny parking i, i będzie, no, no każdy jest wyrozumiały, jakoś tam sobie radzimy.
Mhm.
Nie ma problemu, sam tam dzieci dowożę do szkoły, ale jest, zauważyliśmy już od dłuższego czasu z rodzicami, że no śmieciarki, które przyjeżdżają po śmieci, zazwyczaj no przyjeżdżają w tym największym ruchu praktycznie, <laughs> co, co rodzice przywożą te dzieci, no a tam jest wtedy młyn, no bo te, te plac budowy y, jest, y, do tego dochodzi, no, no, no wiadomo jak to wygląda. Jak śmieciarka przyjedzie, stanie w poprzek i zablokuje całą drogę, a dzieci muszą przejść pomiędzy tą śmieciarką a samochodami, no. Dopóki jest fajnie, się nic nikomu nie stało, to jest super, ale jak się komuś coś stanie, no to wtedy będziemy szukać, dlaczego można było coś zmienić, nie?
Tak.
Powiem panu, że już w tej chwili, jak rozmawiamy, napisałem, przekazałem pana sugestię do G P K Głogów. Zobaczymy, czy pochylą się nad tematem i czy da radę w ten sposób ustalić odbiór odpadów, żeby te śmieciarki przyjeżdżały po ósmej, a nie przed.
No fajnie by było, mówię, dopóki nic się nie stało, to jest pięknie, ale no to są dzieci, no dzie- dziecko jak dziecko, w każdej chwili coś może, coś może się stać, nie?
Tak.
A to śmieciarki jednak jest...
Albo, albo, albo roztargnione, albo zaspane i nie daj Boże.
Tak, a śmieciarki są duże, jest duży ruch, no bo tu jest i plac budowy, i auta przyjeżdżają, no ja rozumiem pa, panów, co odbierają te śmieci, że może w innych godzinach nie dadzą rady, no ale tak troszeczkę pomyśleć, no największy ruch wjeżdża jeszcze tak jakby w paszczę lwa.
Mhm. Dobra, mamy to zanotowane. Bardzo panu dziękujemy i tym, tak, tym krzakie, tymi krzakami też się zajmiemy, bo tutaj mówię, zaraz Leszkowi pokażę co i
Dziękujemy.
No mówię, bo tutaj z tym dojazdem wyjeżdżamy później z działek, to jest problem, no jest problem z tym, z tym żywopłotem, e,
jak.
Czyli chodzi,
niesamowity.
Dobra.
chodzi głównie o jego przycięcie, tak?
Chodzi głównie go o jego wycięcie, można powiedzieć całkowicie, bo to jest jednak droga gminna, no nie powinno nic rosnąć na drodze gminnej, no moim
Wycięcie.
Tak.
zdaniem. No na, na pasie zielonym, tak zwanym yy, pasie yy, drogowym może sobie rosnąć drzewo, tak jak normalnie rośnie w naturze, ale nie na drodze samej, nie? Tam jest droga, co powinna mieć ponad sześć metrów, jeżeli chodzi o służby ratunkowe, straż, karetkę, to też jest problem z dojazdem, bo jak auta stają na drodze, no to też nie, nie będzie przejazdu, żeby te przejechały auta, nie?
Mhm, jasne.
Jasna sprawa. Droga gmina, gmina wiejska Głogów, nie Jerzmanowa, prawda? To jest wiejska Głogów.
To jest droga Jerzmanowa, to jest droga gminy Jerzmanowa.
A.
Tu, tu będzie teraz problem, no.
No nie wiem, czy tam taki problem będzie. Ważne jest, żeby, że, że zobaczą zdjęcia i będą wiedzieć, o co chodzi i może coś faktycznie z tym tematem zrobią.
I od razu niech poruszą temat, że, że troszeczkę tą drogę, żeby naszą poprawić z dojazdem do działek, no jednak podatki płacimy do, do tej gminy, no to fajnie by było, jakbyśmy troszeczkę te auta nie naprawiali tak często, nie?
Mhm.
Widział, jak pan tam przechodził, czy tam przejeżdżał rowerem, no to, to można się kurczę, koło zdjąć.
Jasne, że tak. No tam się, tam, tam się ciężko, tam się ciężko idzie na nogach faktycznie, a co dopiero jazda rowerem, także...
No a samochodem to już nie wspomnieć można, no.
Widziałem wielokrotnie. A w ciągu, a w ciągu, nie będę ukrywał, w ciągu chwili naprawdę uzbierało się tam dość sporo aut, bo nie wiem, nie chcę skłamać, ale około dwudziestu aut w ciągu dosłownie piętnastu minut tamtędy przejechało, więc ruch jest tam naprawdę dość spory, szczególnie że dużo osób skraca sobie drogę z Ruszowic, z Jaczowa w kierunku ulicy Zielonej, żeby szybciej się dostać na Piastów i nie jechać przez w ogóle tą, to skrzyżowanie koło mm, ulicy Legnickiej i Piłsudskiego. Tak dużo osób sobie skręca.
Wyślesz, wyślesz mi, Bartku, te zdjęcia?
Zaraz ci pokażę te zdjęcia, bo one są dostępne na naszym facebookowym messengerze.
No ale to zapisz na telefonie ze dwa i podeślij.
Dobrze, już zapisuję w takim razie. Teraz zrobimy, bardzo dziękujemy za ten telefon oczywiście.
Ja lubię takie merytoryczne rozmowy z naszymi słuchaczami.
Eee, I robimy króciutką przerwę reklamową, a zaraz potem wracamy.
Za chwilę wracamy.
No to czas rozpocząć drugą część dzisiejszego tematu dla reportera i czekamy na kolejne telefony siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście.
Mam na szybko zapewnienie z G P K Głogów, że przed...
O, poczekaj.
Tak?
Bo telefon odbieramy od razu.
A.
Halo, halo, dzień dobry.
Bardzo prosimy ściszyć radio.
Dobra, wyłączam ten telefon.
No nie. Oj, ciężko było.
Coś, Leszku, zacząłeś i wysłałem ci już wszystkie siedemnaście zdjęć, yy, bo to musiałem taką sztuczkę magiczną zrobić.
Tak, właśnie widzę, właśnie widzę.
Ale udało się.
Tak, mamy zapewnienie z G P K Głogów, że sprawdzą sytuację, bo według harmonogramu przed ósmą tamte pojazdy pojawiać się nie powinny. Ale jak będzie sprawdzone, to też będziemy wiedzieć, o co chodzi.
Ale gdzie się nie powinny pojawiać te pojazdy?
No, na placu Mieszka Pierwszego.
Na placu?
Że po ósmej. No, S P trzy.
A, w sensie mówisz o tych, że autach, co jadą do śmietnika.
Mhm.
Tak.
Dobrze.
Bartek, co tu jest nie tak z tym żywopłotem, żywopłotem, powiedz mi?
Hmm? On jest na drodze. On nie ma być na drodze, on jest wstawiony w drogę, rozumiesz? On jest wmontowany w drogę. To tak jakby ci ktoś nasadził nagle na, nie wiem, obrońców pokoju na środku iglaka jakiegoś. Rozumiesz? Czy nie?
Mm-hmm.
Odbierzmy telefon. Halo, dzień dobry. Później ci wytłumaczę. Halo, halo? No nie, no nie, nie.
Bardzo, bardzo prosimy, jak już do nas dzwonicie na antenę i chcecie z nami rozmawiać na antenie, to u siebie ściszajcie radio albo przejdźcie do drugiego pomieszczenia. Będzie nam o wiele łatwiej porozmawiać.
Halo, halo?
Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry, ja tu dzwonię z Lubinia.
Mhm.
Z Lubina znaczy.
Tak, tak, tak. Pan wie, skąd dzwoni.
Słychać mnie, słychać?
Tak, słychać pana doskonale.
Tutaj jest taka sprawa. Tutaj nie ma dojazdu do bloku numer jeden Mikołaja Reja przez cztery, koło samego kościoła w Lubinie. I tu nie ma dojazdu ani pogotowia, ani, ani jakiejś straży, ani niczego, tu nic, nic kurwa nie ma. W ogóle dojazdu tu z taką babcią na dole dojeżdżają, to wożą ją na wózku, wszystko. Ja tu już dzwonię już chyba trzeci raz i nikt tu nie przyjedzie, nie popatrzy.
A proszę mi powiedzieć, proszę mi powiedzieć, tam nie ma dojazdu, bo?
Tutaj, No bo wszędzie zagrodzone.
Bo wszędzie zagrodzone.
Wszędzie zagrodzone jest rurami, nie rurami, na chodniku nawet chodnik jest, nawet słupek jest postawiony, słupek postawiony, bo jeszcze auto by wjechało na chodnik, ale słupek jest na środku.
Mhm. Przy samym kościele faktycznie, dobrze, mamy.
Przy samym kościele, dużym kościele naprzeciw ołtarza.
Mhm. Dobrze. To już tutaj nasza koleżanka Iwona sobie notuje ten temat i będziemy przekazywać go dalej. Może w końcu coś ruszy w tym temacie. Bardzo dziękujemy za to zgłoszenie.
A, słuchaj pan, słuchaj pan, bo ja już dzwonię trzeci raz i tu nikt nie przyjedzie.
Tak, słucham. No słucham, słucham.
Mamy też radio tutaj lubińskie i nic nie działają, nic nie działają.
Lubińskie radio jest jakieś. Dobrze wiedzieć. Eee, dobrze. Ma, nasza Iwona tutaj zapisała ten temat na pewno. Prawda, Iwona?
Prawda, potwierdzam, na pewno.
Potwierdzam.
Tak, prawda.
Prawda.
Znając Iwonę, to na pewno.
Za, zapisała Mikołaja Reja jeden.
No ale dobrze pan powiedział, dobrze pan powiedział, bo między innymi lubińskie.
No tak, tak, tak.
Zagłębie Miedziowego.
Lubińskie. Dobrze mówisz. E, bardzo dziękujemy za ten telefon, pozdrawiamy i mamy zapisane i na pewno coś w tym temacie będziemy tutaj działać. E, I odbieramy kolejny telefon. Halo, halo, dzień dobry.
Dzień dobry. Ja mam takie pytanie. Ulica Budowlanych i przejście dla pieszych. Tam już pod koniec, pierwsze przejście dla pieszych jest koło myjni i kawałeczek dalej jest kolejne przejście.
Mhm.
I praktycznie chodzi o te kolejne przejście. Tam z góry jak jadą samochody, bo to jest taki łuk tej drogi, w ogóle nie widać, trzeba wejść na dwa, trzy, trzy pierwsze pasy, żeby spojrzeć, czy tam z góry nikt nie jedzie.
Tak. Tak.
Jest jakaś możliwość, nie wiem, czy lustra postawić, żeby ludzie przechodzący z prawej na lewą, na, jakby na Legnicką chcieli przejść, w stronę Legnickiej.
Mhm.
Tam z tyłu dokładnie za chyba M P W R-em. Nie wiem, to chyba teraz tak się nazywa.
Mówi pani już o Obrońców Pokoju po prostu, no. Bo to jest ulica Obrońców Pokoju, z Budowlanych się łączy właśnie w tym miejscu.
No właśnie, tak, tak, dokładnie. Pierwsze przejście jest przy myjni, to nie, a chodzi o te drugie przejście, bo tam jest praktycznie taki łuk. Jak z góry jadą samochody, to naprawdę nie widać, jak ktoś chce wejść na te przejście.
Tak, przy...
Ja dzisiaj tam będę przyjeżdżała, mogę ewentualnie wysłać zdjęcia, jak to dokładnie wychodzi, yy, wygląda.
Poprosimy, poprosimy oczywiście, że tak.
Tak.
Dobrze, to ja dzisiaj wyślę.
Jasne, super, to poprosimy na naszego radiowego messengera. Będziemy wdzięczni za te fotki. Poza tym tam chyba na tych zdjęciach, co pani zrobi, to będzie widać, że to przejście dla pieszych jest w ogóle w takim miejscu, że jest przy samym skrzyżowaniu.
Mhm.
Dokładnie, tak, tak. I, nie, i tam są jeszcze też krzaki, więc no trzeba wyjść na dwa pierwsze albo i nawet trzy, żeby spojrzeć, czy tam z góry nikt nie, tak naprawdę nie jedzie.
Mhm.
A nieraz się spotkałam, że ja wyszłam, a tam nagle wyskoczył mi samochód.
Jasne. Mamy zapisany ten temat, prosimy tylko o podesłanie zdjęć i, i będziemy coś tam działać.
A kierowców, kierowców prosimy o to,
Dobrze.
Pozdrawiamy.
aby w tym miejscu jechali przepisowo, czyli czterdzieści kilometrów na godzinę, bo z tego co pamiętam, tam jest ograniczenie do czterdziestu.
Hmm, chyba, chyba nie.
To nie.
Nie?
Nie, pięćdziesiąt.
Teraz sobie jeszcze sprawdzę szybciutko.
Mogę się, mogę, mogę się mylić, ale wydaje mi
E, nie, jest,
Nie, tam nie ma
się, że
jest pięćdziesiąt,
cztery, nie ma
pięćdziesiąt.
normalnie.
tam czterdziestki.
Okej.
Tak, odbieramy kolejny telefon. Halo, halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę pana, mam takie pytanie. Czy ktoś się zajmuje drogami, powiedzmy, osiedlowymi?
Słuchamy.
Ulica Dębowa, tutaj koło jednostki wojskowej. Proszę pana, tam jest studzi- pełno studzienek na, tych, na, tych, na tej ulicy.
Mhm.
I to tak to wszystko się, jak to się mówi, w górę wy, wyboliło, że tam aż, aż strach przejechać samochodem. Czy można by to poprawić, żeby te studzienki jako wyrównać z poziomem jezdni, czy, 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 czy bo to już widzę, że z rok czasu chyba tak jest i się nikt tym nie interesuje i, i te.
Mhm. Ulica Dębowa to jest koło Bukowej, z tego co pamiętam.
Tak, no coś takiego tam jest, no.
I to jest ta od, to jest ta od Kasztanowej, że można odjechać, albo od Ogrodowej chyba.
Tak jest, dokładnie, tak jest.
Dobra, dobra.
No, no tam naprawdę, no faktycznie, że są potrzebne studzienki, no ale to się tak się y, y, zapadło, że obsunęło się, że, że aż jak jedzie się samochodem, to trzeba uważać, żeby gdzieś tam nie zahaczyć spodem, nie?
No to mamy zapisane.
No.
Dobra, dobra, mamy zapisane w takim razie.
No,
Bardzo dziękujemy za ten telefon.
no dziękuję, miłego dnia.
Wzajemnie, spokojności.
Pozdrawiamy.
Dębowa Studzienkowa.
Dębowa, Studzienkowa. E, mogliby w sumie na Studzienkową zamienić, jak już tak się dzieje.
Pod, podobnie jak Rudnowską.
Tylko ile tych ulic my mielibyśmy o takiej nazwie.
E, I odbieramy prawdopodobnie ostatni telefon dzisiaj. Halo, dzień dobry.
Dzień dobry. Proszę pana, mam takie pytanie, bo było dzwonione parę razy. Chodzi mi o te skrzyżowanie, jak się wjeżdża do Lubinia od strony Prochowic.
Mhm.
I te pierwsze skrzyżowanie świetlne, skręcając w lewo, tutaj koło Castoramy.
Tak. Mhm.
To te światełko dosłownie świeci pięć sekund, ruszy, potrafi tylko ruszyć jedna ciężarówka, a w godzinach szczytu, gdzie ludzie kończą pracę, robi się ładny sznur, od strony Prochowic właśnie jadąc. No to mówię, po jednym samochodzie przepuszczać, a taki sznur samochodów, no to troszkę kopci i zanieczyszczenia swoje robi. Czy nie można byłoby to zgłosić, żeby chociaż od, troszkę przedłużyli ten czas trwania wyświetlania zielonego światła na tym skrzyżowaniu?
No, robi. Bo, dobrze, bo mówi pan o drodze...
Skręcając w lewo koło Castoramy.
Dobra, droga numer trzydzieści sześć, jedziemy od Prochowic w kierunku Lubina, chcemy skręcić na przykład na sklep e, i jest problem, żeby się tam dostać.
Tak, tak. No bo mówię, jedna ciężarówka przejedzie, już druga na przykład nie ma szans, bo już musi stać, bo się zapada te czerwone.
Dobra. Mhm. Dobrze, mamy to zapisane, zanotowane, postaramy się jak najszybciej odpowiedzieć, czy jest jakaś taka możliwość. Iwona na pewno ten temat zapisała, także bardzo dziękujemy za telefon.
Dziękuję, pozdrawiam.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy i do usłyszenia. No a przy okazji będziemy kończyć dzisiejszy temat dla reportera, bo to już jest godzina dziewiąta czterdzieści sześć.
Bardzo ładny dzisiaj był temat dla reportera.
Cudowny, bardzo fajnie się z wami rozmawia, drodzy słuchacze, i mam nadzieję, że kolejny temat dla reportera, który jutro o godzinie dziewiątej piętnaście.
Również będzie taki ciekawy.
No
Zapraszamy.
Do usłyszenia.
właśnie, także jeżeli ktoś chciałby dzwonić, to dzwoni jutro. Przypomnij tylko, Kasia, szybciutko numerek.
siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście.
Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście.
Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera.